Pogadamy sobie dzisiaj w końcu trochę o Przymierzu, bo recenzja Prometeusza była już jakiś czas temu i co prawda już premierowo wrzucałem recenzję Obcego Przymierza, ale stwierdziłem, że zrobię ten materiał od nowa. Troszkę wrażenia też po latach się zmieniły, no i tamten materiał był dosyć cienki technicznie jeszcze szczególnie, więc pogadamy sobie dzisiaj od nowa, oczywiście ze spoilerami, także uprzedzam. No i co, intro, lecimy. Zanim jeszcze przejdziemy sobie do fabuły, to chciałbym tylko w dwóch, trzech zdaniach podsumować jeszcze Prometeusza, bo tam też przy recenzji popełniłem drobny błąd. Co prawda już edytowałem ten materiał i została część wycięta, tak żeby po prostu <laughs> informacje były sprostowane i odpowiednie. Natomiast tak w wielkim, wielkim skrócie. Na początku Prometeusza widzimy właśnie, jak pewien człowiek, inżynier w zasadzie tutaj jeszcze powinniśmy powiedzieć, no daje życie na planecie. No i dlatego też ten tytułowy Prometeusz, który faktycznie dał ludziom życie, który był taki w zasadzie zbuntowany i chciał po prostu dać wolność ludziom czy ludzkości. No i ta pierwsza scenka właśnie nam pokazywała stworzenie życia na planecie. No i później oczywiście bohaterowie byli na jakiejś obcej planecie i tam <laughs> no trochę głupot było co prawda, ale w ostatecznym rozrachunku udało im się faktycznie tych swoich stwórców odkryć, ale nie do końca mieli ci stwórcy takie zamiary, jakie się wydawało, że będą mieli naszym bohaterom, głównie tej parce, małżeństwu, tak, Elizabeth i nie pamiętam imienia tego gościa, w każdym razie Elizabeth Shaw. No i niestety większość nie przeżywa, aczkolwiek nasza właśnie główna, można powiedzieć, bohaterka wtedy, Elizabeth Shaw, odlatuje wraz z androidem Fassbenderem, którego zabrała głowę i ciało osobno, na jakąś prawdopodobnie inną planetę, wtedy jeszcze nie wiadomo gdzie, bo film tak się kończy. No i tak naprawdę z tej części, z Przymierza właśnie dowiadujemy się, że bohaterowie rzeczywiście trafili na jakąś planetę, a konkretnie na tę planetę, gdzie całe to społeczeństwo tych inżynierów sobie żyło, a ten, którego tam spotkali, bo w sumie tylko jedną żywą istotę, ja to ujmę, oprócz obcego <laughs> oczywiście, który się tam później wylęga, spotkali właśnie tego inżyniera, no to jego statkiem po prostu odlecieli, tak? No ale wiadomo też z tej już części z dwa tysiące siedemnastego, że Elizabeth Shaw niestety nie przeżywa, bo Fassbender, w tym wypadku David, bo tutaj <laughs> będziemy mieli akurat dwóch Fassbenderów, ją po prostu wykańcza. No i sam zostaje i kilkanaście, kilkadziesiąt lat sobie spędza na tej planecie, aż nie przybędzie do niego ekipa z Przymierza właśnie. No i w ten sposób można pokrótce zamknąć już Prometeusza i skupić się na naszym Przymierzu, gdzie właśnie mamy wielgachny statek. No i tak naprawdę Załoga ma polecieć na konkretną, wyznaczoną planetę, taki jest ich cel, żeby po prostu odbyła się tam kolonizacja. No więc wiozą faktycznie tam ponad dwa tysiące tych kolonizatorów. Mamy całą ekipę, ale film tak naprawdę zaczyna się od jednej wielkiej kraksy, ponieważ mamy awarię na ich statku, no i muszą szybko wybudzić właśnie załogę, ale niestety jedna osoba nie przeżywa i spłonęła w kapsule i to był akurat kapitan. No więc takie smutne wydarzenie na początek, ale reszcie się udało, no i tak naprawdę kapitan, który byłby tym drugorzędnym, powiedzmy tym zastępcą, przejmuje tutaj dowodzenie, chociaż nie do końca budzi on uznanie wśród całej tej ekipy. W każdym razie odbierają pewien sygnał, naprawiając swój statek, no i teraz albo będą przez siedem lat dalej zahibernowani i polecą faktycznie tam, gdzie mieli, albo sprawdzą ten sygnał, bo tak naprawdę dotrą tam w kilka tygodni. I oni przeoczyli w ogóle tę planetę. Okazuje się, że ona jest bardzo prawdopodobnie dobrze zdatna do, do życia w ogóle, bo tam jest i woda i da się tam oddychać. Także niby super, ale muszą podjąć trudną decyzję. Albo ryzykują lecąc tutaj, albo lecą w tamto bezpieczne miejsce, które może być pod względem warunków gorsze, ale jednak prawdopodobnie nic tam złego na nich nie czyha. Tak się przynajmniej wydaje. No i tutaj wszyscy tak naprawdę jednogłośnie prawie, że decydują, że lecimy tutaj właśnie, do tej bliższej planety, tak, na tą bliższą planetę. Tak naprawdę tylko jedna bohaterka jest przeciw, zastępczyni tego nowego kapitana w tym wypadku. Ona jedyna mówi, że ej, to jest bardzo ryzykowne, no ale w sumie i tak tam polecieli, no bo ciekawość ludzka <laughs> wiadomo nie zna granic i, i tak wyszło, ale też gdyby nie ta scena śmierci tego kapitana w tej kapsule, to mi się wydaje, że decyzja mogłaby być inna, bo tak naprawdę jak oni, na ich oczach ta kapsuła płonęła, jak zobaczyli właśnie, jak ten kapitan ginie, jak spłonął w tej kapsule, to już nikt nie chciał wracać do tych kapsuł, a musieliby wrócić, bo siedem lat zajęłaby podróż do tej właśnie jeszcze planety, tego pierwotnego ich celu. No i generalnie do tego momentu film jest jeszcze całkiem spoko. Mamy tutaj oczywiście inną wersję androida naszego, troszeczkę zupgrade'owaną już bez tej takiej dużej świadomości i mocy twórczej, sprawczej, nie może kreować i to jest dobre, bo przez to nie staje się takim kutasiarzem jak David właśnie z Prometeusza, więc jest po prostu bardziej przychylny i nie będzie chciał odwalać takich akcji jak David. Do tego momentu mówię, że spoko, bo jak oni już lądują na tej planecie, to od tego momentu zaczęła mnie boleć głowa i bolała mnie do końca tego filmu. Zaraz powiem dlaczego. Może jeszcze tylko sobie wyjaśnijmy jedną istotną kwestię, że Przymierze dzieje się oczywiście po Prometeuszu i chronologicznie jest to drugi film, jeżeli chodzi o całe uniwersum obcego, powiedzmy. Mamy Prometeusza, mamy Obcy Przymierze, a później dopiero jest pierwsza część już z Ellen Ripley, taki kolejne po prostu stare części. Tam jest kilkadziesiąt lat, nie wiem, dwadzieścia parę, jak dobrze pamiętam, czy trzydzieści właśnie przeskoku pomiędzy Prometeuszem a, a Przymierzem, stąd też nasz android David sam na tej planecie te kilkadziesiąt lat spędził.
I tam właśnie to jest planeta, gdzie cała ta ludność tych inżynierów była, jakby ich to społeczeństwo. Na pewnym etapie tego filmu nam pokazują, że David po prostu zrzucił na nich tego wirusa, tak to można nazwać, po prostu wyplenił całe te społeczeństwo i tam siedział po prostu sam, tworzył, kreował i, i oczywiście chciał robić różne hybrydy z obcych i, i potrzebował do tego też ludzi. No więc jak ci nasi bohaterowie tutaj docierają, to dla niego to jest taka ha, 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 nie lada gratka, bo będzie mógł sobie tutaj pokombinować i przechytrzyć pewnych bohaterów. Wiadomo, dla swoich celów bardzo ambitnych on się za takiego boga wręcz miał kreacjonizmu. No i co jest tutaj bardzo uderzające, to jeszcze większa głupota niż w Prometeuszu. Okej, tam kilka takich rzeczy było głupkowatych, gdzieś tam ten biolog wyciągający rękę do jakiegoś węża kosmicznego i tak dalej, czy gościu, który mapował całą tę jaskinię, która się okazała statkiem i później się w niej zgubił. No to tam pomniejsze rzeczy jeszcze nawet nie były tak super istotne, ale tutaj już od <laughs> pierwszych scen po prostu jest głupio. No już sam fakt, że decydują się tam jechać, no w zasadzie to lecieć na tę planetę, znając potencjalne ryzyko, nie było najrozsądniejszą decyzją. Wydaje mi się, i tylko ta zastępczyni mówiła, że nie, to jest głupie, no ale i tak to robią. Dobra, to jeszcze wybaczamy, bo ciekawość i tak dalej, planeta jest blisko, zdatna rzekomo do życia, więc spoko, tam odkrywają nawet pszenicę i w ogóle jest ta woda, jest faktycznie, da się oddychać. Tylko właśnie, czy lecąc na obcą planetę, gdzie da się oddychać, od razu wychodzisz ze statku bez skafandrów, bo tam cała ekipa, cała załoga od razu wychodzi, po prostu sobie z broniami idą, nie zważają na to, że przecież tu mogą być jakieś wirusy i tak dalej. Jasne, można też na to przymknąć oko, bo to przecież tylko film, bo to jest sci-fi. No ale właśnie, tutaj z tej fikcji naukowej to zostaje tak naprawdę głównie już ta fikcja, bo dla mnie to nie były procedury bezpieczeństwa, że wychodzimy bez skafandrów na obcą planetę, co dowodzi dalsza część tego filmu, bo faktycznie najpierw jeden bohater trafia na tego wirusa, który mu do ucha wręcz po prostu wlatuje i go zatruwa i za chwilę wylega się z niego obcy. Później drugi jeszcze e, tym wirusem się zaraża, bo tam jakieś chyba jajeczka leżały, czy co to tam było, po prostu już takie wręcz spruszone i ten wirus po prostu się z nich wydobył, jak tam jeden to nadepnął, drugi coś tam i, i zarażonko. E, I oczywiście nie zarażali się między sobą, jak nie wiem, my kowidem teraz, to trochę inaczej funkcjonowało, ale nadal to było niebezpieczne, bo przecież nie wiedzieli, jak to działa, jeżeli już zobaczyli, że się zarazili, nie wiedzieli, czy robić kwarantannę i tak dalej. I w tym momencie zaczyna się jedna wielka panika, gdzie jedna babeczka na statku po wylęgnięciu się obcego zaczyna w niego strzelać i strzela jednocześnie w każde możliwe miejsce tego statku i ten statek wybucha. No i tam jest po prostu apogeum głupoty. Jasne, że spanikowała, bardzo się bała i tak dalej, ale jak bardzo irracjonalne decyzje się tutaj podejmuje. Ja rozumiem, że ktoś chce ratować swoje życie, ale musisz też myśleć o dobrze ogółu, jeżeli masz statek na obcej planecie z całą załogą, a strzelasz w byle jakie miejsca i ten statek wybucha w pizdu. Okej, tam jakby czekała ta druga część ekipy i załogi jeszcze sobie dryfowała, powiedzmy tak, nad tą planetą, w razie czego, no ale nadal rozpiździasz statek i uniemożliwiasz sobie odlecenie, czy chociaż się w nim schronienie, bo w tym momencie odlecieć się nie dało, gdyż była po prostu ogromna burza. Co nie zmienia faktu, że wtedy już tak totalny chaos wpada i to jest z jednej strony zrozumiałe, ale z drugiej strony no w tym filmie nie ma sensownie myślących postaci. To jest po prostu banda idiotów, banda debili, która sama na własne życzenie się wykasza. Pomijając androida Davida, który tam ich ładnie też ora, no to nie, niektórzy po prostu nieświadomie, z niewiedzy, tak, z przypadku można powiedzieć trochę, że umarli, czy zostali zarąbani przez obcego po prostu, ale podobały mi się te małe obce, takie super, takie biegające, i później jakieś facehuggerki, wiadomo, no to już znamy oczywiście z tej serii, aczkolwiek one fajnie popylały tutaj, bardzo szybko oczywiście rosną, zaraz są duże, atakują bohaterów. No to, to wszystko tak wizualnie i zdjęciowo wygląda naprawdę okej. Natomiast co jest trochę smutne, w tym filmie najbardziej działają te rzeczy, które są z Prometeusza i które działały w Prometeuszu. Cała ta idea taka filozoficzna, spotkania swoich twórców, tego kreacjonizmu Davida, mimo że to antagonista i negatywna postać, to jednak gdyby nie ten Prometeusz, to ten film sam w sobie by miał niewielką wartość, bo on jest takim trochę już odcinanym kuponem i pożera własny ogon i jest taką właśnie dużą powtóreczką jednak z rozrywki i Ridley Scott tutaj... Ciężki jest to scenariusz też, ale Ridley Scott jakoś nie zaproponował mądrzejszych decyzji i wyborów i to mnie bolało podczas tego seansu, a trwał on dwie godziny i nie mogę powiedzieć, że się nudziłem, bo akurat mnie Przymierze wciągnęło, tylko właśnie, jeżeli od tam dwudziestej minuty bolała mnie głowa, to się ciężko oglądało, już tej głupoty nie byłem w stanie wyplenić po prostu ze swojego umysłu, nawet przymykając na to oko, bo też to nie jest tak, że ocenię ten film na dwa czy na trzy, bo był głupi, bo ma swoje walory i ogólnie serię Obcego cenię, ale uważam, że to jest absolutnie najgorsza część z Obcego, jaka kiedykolwiek powstała i po prostu czy ona była niepotrzebna? Może nie, bo chciałem zobaczyć coś po Prometeuszu w sumie fajnie, tylko to jak zostało poprowadzone i to mi się nie podobało. Już ciekawiej, znacznie ciekawiej było w Prometeuszu, znacznie bardziej fascynował mnie ten świat, to odkrywanie, taka idea no, religijno-filozoficzna, bardziej filozoficzna, chociaż tam wiadomo, ci ludzie też wierzyli, ta nasza Elizabeth Shaw, tak samo jak tutaj ten kapitan, ten drugi właśnie wierzy, jest osobą wierzącą, mam na myśli po prostu, tak, wierzy być może w jakiś wyższy cel i tak dalej. No i szkoda, że Elizabeth Shaw też tak skończyła, no ale to wiadomo było, że David ją zaciuka, jak tylko ona go złoży, tak głowa dotrze do ciała, no to będzie tak naprawdę po niej. Ona nie musiała tego robić, ale prawdopodobnie chyba po to, żeby statek tamten prowadzić, to musiała go złożyć w całość. W każdym razie to nie jest istotne, ale no jest istotne to, że szkoda, że tak kończy, leci tam odkrywać dalej jakieś właśnie swoje cele kolejne spełniać, zobaczyć, co ci twórcy mieli w głowie, że zmienili zdanie, że najpierw nas stworzyli, a później unicestwili. Tak naprawdę to ten jeden nas stworzył, tak? Wyłamał się, był tym buntownikiem, tym Prometeuszem, a reszta wcale być może nie miała od początku właśnie dobrych zamiarów, a przynajmniej nie ten ich lider, którego w Prometeuszu udaje się pokonać. Więc Jakoś tak całościowo trafiają właśnie do mnie tylko te motywy z Prometeusza. No i fajnie wizualnie latający obcy śmieszył mnie nawet czasem, jak popierdzielał. Albo ta scena pod prysznicem, co tam jest, co on tak ogon wkłada i już myślałem, że normalnie cimci rimcim bohaterce zrobi, ale nie. Jednak tam była rzeźnia i krwawa łaźnia po prostu się zrobiła jak normalnie w psychozie scena pod prysznicem. Więc to było takie śmieszne, całkiem fajny smaczek. No i oczywiście główny zaplanowany tutaj twist, czyli podmianka androidów. Tak naprawdę myślimy, że na statek, jak już tam garstka bohaterów przeżywa, wraca ten nasz dobry android, który tutaj z całą pewnością chce pomagać naszym bohaterom i po prostu każda misja musi mieć tego androida. No to jednak wraca David tak jako impostor i to jest niby ten bardzo mocno budowany twist, którego można już się spodziewać wcześniej, bo oni się tam biją, nie, nie jest pokazane w tej scenie, który ostatecznie wygrywa, a to, że wraca rzekomo ten dobry, no to wiadomo, że tylko trik tak naprawdę tutaj reżyserski, bo okej, okay, po prostu przebrał się w ciuchy tamtego dobrego androida, tak, dobrego <laughs> Fassbendera, no i musiał sobie trochę tam rękę uciąć, bo faktycznie nasz android, ratując to zastępczynię kapitana przed obcym, kawałek ręki stracił, bo tam obcy mu wygryzł, kwasem polało i tak dalej. No i tutaj myślałem, bo pod koniec tego filmu jest scena właśnie z tą ręką, jak już siedzi David na tym statku, że może pomylił ręce i sobie odciął nie to, co trzeba, czy co on tam z nią zrobił, no pewnie sobie uciął. Ale nie, ręka się zgadza, więc nikt się nie domyślił na tym statku. W zasadzie tylko dwójka już chyba wtedy bohaterów przeżyła i się nie domyślili, szczególnie ta babeczka, że, że to jest David. Ona się dopiero domyśliła, jak już koniec, koniec jest samego filmu i on ich za, no zahibernował, chciałem powiedzieć, po prostu położył ich w kapsuły hibernacyjne, bo muszą jednak dotrzeć do tej oryginalnej planety, do której mieli, tak? Więc na siedem lat spanko i ona dopiero wtedy, jak zaczęła opowiadać o budowaniu domku z drewna Davidowi, to właśnie skumała, że to David. Bo myślała, że opowiada tamtemu androidowi.
The entry of the gods into Valhalla.
I krapno, więc oczywiście on zabrał jaja obcych, sobie tam w przełyk wpuścił, wyżygał dwa jaja, zachował, <laughs> wniósł na statek i tak naprawdę faktycznie będzie ta kolonizacja, ale prawdopodobnie to się, no już tego nie wiemy, bo to tylko w domyśle. Na tym film się kończy, ale Fassbender po prostu sobie te jajeczka wykorzysta bardzo dobrze, zrobi tych kolonizatorów, ale później puści plagę obcych i tam będą rosnąć hybrydy. No i pewnie też wykorzysta właśnie naszych dwóch tutaj bohaterów, którzy przeżyli do tego, więc to jest całkiem fajny motyw. Ten twist jako tako działa, znaczy ja już go znałem, bo widziałem ten film, ale wtedy też się domyślałem, jak go oglądałem w dwa tysiące siedemnastym, więc to takie już było trzymanie bardzo na siłę, mam wrażenie, tego twistu do końca, ale już wydaje mi się, że dużo osób się połapało, że to nie ten android, bo ciutkę też inaczej się zachowywał. Tak, taka była atmosfera wygrana tutaj reżysersko, montażowo, że było można poczuć, że to nie jest ten android właśnie, mimo że niby te detale się zgadzały, tak, ale jednak szkoda, że nie domyślili się wcześniej, no ale tak musiało być i tak było. Tak jeszcze tylko dodam na sam koniec, bo już nie mam w sumie za wiele do powiedzenia o tym filmie, że tak stricte horrorowo też to nie działało jakoś za mocno. Ja się bardziej śmiałem na tych scenach walki z obcym, gdzie on tak biegał właśnie jak, jako maluszek jeszcze. Później jak był większy, to na przykład bardzo mi się podobała ta scena z tym żurawiem, gdzie ta zastępczyni kapitana z nim walczy, ona go faktycznie tam pokonuje i to było spoko, ale raczej te scenki bardziej mnie rozbawiały. Czasami trzymały w napięciu, tak jak na przykład ta konfrontacja kapitana z Fassbenderem, z Davidem, który tego obcego próbował tam wytresować, tego dużego, takiego właśnie ślepego już dużego, wyrośniętego. No i to tam chwilę w napięciu gdzieś trzymało, parę scenek też tam na tym samym już statku, gdzie później oczywiście obcy się jeszcze jednak dostaje na, na statek i tam we dwójkę już muszą walczyć, gdzie pomaga im android, myślą, że to ten dobry, a to David cały czas. No i udaje się niby obcego wypchnąć w przestrzeń kosmiczną, ale co z tego, skoro i tak poszli do kapsuł spać, a David został na pokładzie i tak naprawdę stał się tym bogiem już tak maksymalnie. Znowu będzie kontrolował sytuację całą sam na własną rękę tak naprawdę, więc porobił ich oczywiście niesamowicie, także była to bardzo ważna postać z Prometeusza, która tutaj przeżywa również. No udaje mu się pokonać androida, mimo że jest starszą wersją, jest teoretycznie gorszą, to jednak nawet jak mu się udało raz wyłączyć, odciąć już tego dobrego androida, się okazuje, że on tam wcale nie zginął, przeżył, bo jest trochę inaczej skonstruowany i myśleliśmy, że da wpierdziel Davidowi, ale nie, w tej konfrontacji się ucina akcja i nie wiemy, który wygrywa, no ale później się szybko domyślamy. No, no, i, no i tak to było, więc tak horrorowo znacznie lepiej wypadał, wydaje mi się, może nie tyle, że horrorowo, ale jakoś tak pod względem napięcia i gęstej atmosfery Prometeusz wydaje mi się, że wypadał lepiej. Mm, no już to, że taka pierwsza część stara typu Nostromo, no to jest oczywiście, że tam atmosfera to jest genialna i wypada tysiąc razy lepiej i horrorowo właśnie i trzymając w suspensie, więc to nie ma co porównywać nawet. Na Przymierze, no tak jak mówiłem, najgorsza część. Jeżeli chodzi o moją ocenę, no to w dwa tysiące siedemnastym dałem naciągane sześć, teraz ta ocena trochę spada, jest to piąteczka, bo jest to nierówny film, jest to film właśnie tak jak mówiłem, taki, gdzie te wątki z Prometeusza tylko mnie interesowały jakoś bardziej. Tak naprawdę nie jest on super potrzebny jakoś, albo gdyby został inaczej napisany. A też jednym ze scenarzystów był scenarzysta na przykład Gladiatora, czy też Skyfall, więc dziwne, że takie krapy w tym scenariuszu się pojawiają. Niektórzy bardziej na to oko pewnie, pewnie przymkną na te wszelakie głupoty, ale nie jestem w stanie jakoś pozytywnie ocenić filmu, który, no, na którym bolała mnie głowa przez godzinę trzydzieści czy czterdzieści, tak? Mm, <laughs> więc, no bo pięć na dziesięć to jest średniak, to nie jest pozytywna ocena, to jest jeszcze ta negatywna raczej, czy po prostu średnia, tak? Dopiero pozytywna się zaczyna od sześć na dziesięć, jak film jest niezły, bo, bo taka połowa skali to to jeszcze tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt właśnie, więc tak zostawiam ten film z tą oceną po latach. Wy się dzielcie w komentarzach spostrzeżeniami, wrażeniami, jak wam się podobał Obcy Przymierze. Wiem, że zdania będą podzielone. Dużo widzów jest, którzy są na nie, widziałem już dawno zresztą, jest sporo negatywnych głosów. Trochę osób lubi ten film, część jest pośrodku, tak jak ja, więc są naprawdę różne opinie. O dziwo za granicą na Rottenach, jak sprawdzałem, to się całkiem przyjął, bo przy czterystu chyba ośmiu recenzjach właśnie na Rotten Tomatoes ma sześćdziesiąt pięć procent aż pozytywnych, to sporo jak na To jak ten film wygląda, tam jest średnia sześć trzy chyba na dziesięć, no u mnie już ta szóstka tutaj, nie, po latach nie zostaje, no po prostu nie, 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 ten film tylko z sentymentu jeszcze te pięć, z tego, że lubię Obcego i, i Prometeusza bardzo, więc część tej duszy została tu zachowana i spoko. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Zapraszam was serdecznie na Discorda, dołączajcie, macie link pod spodem i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się, cześć.
La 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 la. La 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 la.